Moi kochani, w dzisiejszego dnia będziemy sobie przeglądać kilka ważnych spraw. Na pierwszy rzut wejdzie równoważenie pojazdów w nowej aktualizacji, czyli będziemy mieć zmiany na Esetce, na Type 71, na Jochu, na Lewandowskim i do Mausa 6, 5, 7, 6 poziom. Ciekawe. Zobaczymy, co się w tym kryje i jakie będziemy mieć tutaj oczekiwania względem tych poszczególnych buffów i nerfów. Co będzie na plus, co wyjdzie na minus i czy w ogóle coś się zmieni. Zapraszam na odcinek. Czyli mamy system, w którym Wargaming, który już Wargaming nam zaprezentowało wcześniej w postaci tych dwóch wielkich, może wielkich to złe słowo, ale tych takich większych rebalansów, do których nas nie przyzwyczaili na przestrzeni lat, czyli wiecie, tam te buffy Pattonów i tak dalej, Foszy, bla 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 i tym podobnych czołgów. Teraz mamy chateczki, czyli tak, jedziemy z Esetą. Esetka po bufie będzie naprawdę ciężkim czołgiem do przebicia, jeżeli nie będziecie mieć 330-340 penetracji, bo gdy będzie dobrze ustawiona, to nawet wieża z delikatnym kątem będzie powodować odbicia i będzie wam musiało z takiej 320 penki losować bardzo duże wartości, żebyście mieli szansę ją przebić, a jak będzie skontowana idealnie, to tylko belka. Dodatkowo dostajemy bufik do rozrzutu o 0,02. To się może wydawać mało, ale to jest naprawdę sporo, bo ta fifka będzie mega celna, więc ja tutaj sobie czekam, aż Esetunia dostanie tego buffa. Problem będzie następujący. Pojedynki fifka Eseta versus fifka Eseta mogą być takie, że będziecie się odbijać 50 razy od wieży. Ja sobie robiłem testy i na 10 strzałów wszedł mi jeden albo maksymalnie dwa w nieskontowaną na płasko wieżę Esetki, co było tragiczne. Dodatkowo podniesienie penetracji na podstawie 280 pancerza na wieży o 10 więcej to jest dużo. Pamiętajcie, że ta wieża nie jest na płasko, ona jest pod kątem, co będzie powodować kolejne, kolejne problemy właśnie w przebijaniu. E75, no tutaj jest podniesione quality of life tak zwane, tak? Czyli często na tych działkach słabszych będziemy dostawać buffy do rozrzutu, do przeładowania i tym podobne. Co ciekawe, jeszcze ten silnik dostał tutaj bufika, więc fajnie ludzie, którzy będą grać na przykład na stoku, będą mieć łatwiejsze życie. W przypadku Tigera 2 jest dokładnie tak samo, działo 8.8 dostaje statystyki podniesione wraz z rozrzutem. Tylko się chyba cieszyć, bo umówmy się, nie każdy wrzuca miliony golda i możesz się cieszyć tutaj czołgiem od razu na w pełni z odkrytymi modułami, dlatego wydaje mi się, że sprawa bardzo fajna. Type 71, czyli czołg, który w dzisiejszych czasach nie istnieje, pokazywałem wam to wielokrotnie, w końcu dostaje buffa. Ja się tylko pytam, dlaczego tak późno, czy Wargaming naprawdę potrzebuje 2 lat, czy tam roku, czy ilekolwiek czasu w dość dłuższym okresie, żeby się zorientować, że czołg jest naprawdę słaby i że trzeba go poprawić. No w końcu się udało z tą japońską linią, która miała być czymś takim fajnym, że wiecie, nowa mechanika, to zachęcić ludzi i graczy, a tak naprawdę nikt tym nie grał, bo było nim po prostu cholernie ciężko robić uszkodzenia ze względu na brak pancerza. No i brak pancerza niestety, ale ten czołg deklasował. Dodatkowo ten czołg jest duży i wolny. Tutaj mamy podniesienie prędkości o 5 km, 2 do cofania, pancerz kadłuba o 45 został zbufowany. Jak testowałem sobie ten czołg, w końcu górna płyta dingała jak szalona. I tutaj mamy mega ciekawe rzeczy, czyli rozrzut został zmniejszony o 0,04, to jest bardzo dużo, i o 0,06 na tej mechanice. Świetna sprawa, moim zdaniem czołg będzie bardzo fajny i przyjemny na randomy, chociaż ciągle nie będzie łatwy w obsłudze, nie będzie to samograj. Moi kochani, o Type 68 chyba też nie ma za bardzo co mówić. Quality of Life zostało podniesione, z Type'em 57 jest tak samo, chociaż ja uważam, że Type 57 i Type 68 to są bardzo fajne maszyny do pogrania. Tak się dziwię, że tutaj Wargaming ruszyło wszystko, bo oni w swojej niedbałości wcześniej o właśnie tej łatwość w graniu takim stokowym czołgiem, czy też nawet nie chcę mówić, że przyjemność, bo nie da się grać przyjemnie stokową maszyną, ale zaniedbali to strasznie. Zaniedbali strasznie i ludzie się denerwują, jak grają, ludzie mają z tym problem, ludzie po prostu mają dosyć grindowania czołgów, które są bite przez topowe premki, dobre już odkryte czołgi, moduły i tak dalej, i tak dalej. Co do Jocha, tutaj będziemy mieć mega, mega ciekawy przykład i wydaje mi się, że Joch z takiego jednego z cięższych czołgów do grania i umówmy się, typowy Kowalski raczej Jochem nie gra. Dlaczego? Dlatego, że jego obsługa jest mało intuicyjna, to może nie, bo wiesz, że musisz grać na wieżę, ale ciężko wykorzystać potencjał tej maszyny. Raz, że nie mamy peny, dwa, że nie mamy alfy i trzy, że ten kadłub podbije raz coś na ruski rok, no ale side scrapa tym nie zrobimy. Więc problemy z Jochem na pewno były. W każdym razie Joch dostaje prędkość do jazdy wstecz, więc bardzo fajnie. 105 dostaje kąt opuszczania 2 stopnie, więc spoko. Czas przeładowania na 120 chyba był większy, nie? Tam było o sekundę, tutaj mamy o 0,4, więc Wargaming nam delikatnie podskubało tę prędkość przeładowania z tego pierwszego serwerowego. Trudno. Rozrzut zmniejszony o 0,01 jest ok. Czas celowania 2,3 do 0,2, bardzo spoko, więc działko powinno być prawie laserowe, jak na taki czołg. No i rozrzut spowodowany obrotem wieży też nam się usprawnił. Nie mówiąc już o tym, że dostajemy Te kilka penetracji więcej o 10 i o 8 na podstawie, no i kąty opuszczania do 12 stopni, więc Joch w pewnych sytuacjach na wielu mapach będzie cholerną, cholerną bestią. Nie mogę się doczekać, żeby zagrać Jochem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce na serwerze live. No i ta biedna dziewiątka, która jest cholernie obrzydliwa, też dostaje bufy, co mnie cieszy, bo tym czołgiem moim zdaniem personalnie grać się nie da, tak jak dziesiątkę można wykorzystać, jest fajna i przyjemna w wielu scenariuszach, tak tutaj ani jednej fajnej bitwy tym czołgiem nie zagrałem, nie miałem fanu, nie miałem zabawy, gdy grałem dziewiątką, więc te bufy jak najbardziej mu pomogą. Co do ósemki, to jest ciekawy aspekt, bo mi się wydawało, że ósemka właśnie jest całkiem niezła. W sensie nie jest topowym chateczkiem, nie jest topowym czołgiem ciężkim, ale też dostajemy bufy na 105, na 90, więc fajnie. Wszystko zostało usprawnione, podwozie, rozrzut, wszystko powinno działać, więc wasze doświadczenie, jakie wy będziecie mieć podczas grindowania linii, czy to do Jocha, czy do Type'a 60, 71 przez Type'a 68 i 57 będą lepsze. To samo się tyczy też właśnie Esetki, Tigera 2 i E75, co mnie personalnie cieszy, bo dużo z tych czołgów, umówmy się, które są teraz w drzewkach, odstaje cholernie od premek. No i creme de la creme, moi drodzy, gałąź do 60 TP. Tutaj zacznę troszkę od tyłu, od 53 TP, które dostaje, zauważcie, buffa na 105. Są tutaj plusiki, będzie rozrzut lepszy, prawda, będzie DPM lepszy, czas celowania będzie lepszy i ktoś powie, wow, Tyszkiewicza dostaje buffa, który uważam, że już teraz buffa żadnego nie potrzebuje, ale miło ze strony Wargamingu, że te bufiki jakoś wejdą. Więc tutaj do 122 też dostajemy bufiki, rozrzut będzie zmniejszony, tutaj to samo, więc bardzo, bardzo miła, miła sprawa, jeżeli chodzi o grindowanie właśnie tych dziewiątych poziomów. Ja się personalnie nie mogę doczekać, na pewno sobie tą dziewiątką pogram na różnych zestawach, zobaczę, jak tam się czują ludzie, którzy właśnie od samego początku, bez żadnych modułów próbują robić te czołgi, chociaż mi się wydaje, że ja nim grałem na stoku któregoś razu, ale nie pamiętam dokładnie kiedy. No i wielka wrzawa. 60 TP Lewandowskiego zostaje nerfiony, nasz polski czołg będzie słaby. Nie będzie. Będzie dokładnie taki sam, jaki jest, z delikatnymi zmianami, oczywiście na niekorzyść, więc będzie ciutkę gorszy, ale będzie wam się grało tak samo tym czołgiem jak do tej pory i daję wam gwarant, że różnicy raczej nie zobaczycie. Dlaczego? Dlatego, że faktycznie 100 HP niekiedy spowoduje to, że się po prostu walicie, bo często jest tak, że, znaczy często, czasami jest tak, że zostanie wam, nie wiem, 50 HP, 60, 70, 80, no to w tym przypadku tutaj będzie problem.
Co do czasu przeładowania, 1 sekundę na sucho bez modułów, czyli to też się procentowo będzie gdzieś tam zmieniać, jak dacie rację i tym podobne rzeczy, dosyłacz, bla, bla, bla. No ale umówmy się, po prostu będziecie robić tę pestkę o jakieś tam ułamki sekundy, no to może źle powiedziane, ale jakieś o tam dziesiąte sekundy później. Rozrzut na 100 metrów również zostaje zmieniony, tylko słuchajcie, z dosyłaczem minus 8 i turbo, nie, i HP, oczywiście żarciem, ten czołg ma 0,3 celności. A chciałbym wam powiedzieć, że 705 z alfą niższą niż ten czołg posiada 0,35, czyli też nie będzie tak źle, będziecie mogli wycisnąć 0,1, 0, przepraszam, 0,31, 0,32 celności z działem 750 na bombie. To jest naprawdę celne działo, więc tutaj wydaje mi się, że wszyscy fani 60 TP mogą spać spokojnie. Co do innych zmian w równoważeniu poczekamy. Ja jestem ciekaw brytyjskiej linii, niestety nie mogłem jej ograć jeszcze na serwerze testowym, się nie da, więc jak tylko linia wejdzie, to wszystkie czołgi będziecie mieć od razu u mnie na kanale. No to co? Przechodzimy do Ferdynanda. Panowie i panie, czy Halak miał rację mówiąc, że Ferdynand jest tak dobry jak inne dobre czołgi? Dużo osób ma problem z Ferdynandem. Dlaczego? Dlatego, że to jest maszyna, na której ciężko jest sobie poradzić momentami z innymi czołgami. Ponieważ pancerz niby jest, ale jednak go nie ma i wszystko was penuje. Czy jest tak szybki jak Pantera? Absolutnie nie, dwójeczka. Więc tutaj problemy na starcie już są, ale umówmy się, ten czołg potrafi zrobić niezłą siekę ze względu na działo. 491 na, 490 na bombie, 311 penki jest, więc tutaj można się nieźle pobawić. Jeżeli będziecie w stanie dorwać jakieś właśnie maszynki gdzieś tam na mordowni, no to raczej bawić się będziecie nieźle, bo będziecie je po prostu rozrywać swoją alfą i penetracją. Czy mi się tutaj to uda? Nie mam pojęcia. O, dzień dobry, proszę pana. Czy to SP chyba nie miało już dobrej gierki? Mam takie wrażenie, że ziomeczek może zapomnieć o tym, że to będzie dobra runda, a my sobie pojedziemy po tego gościa. Dlaczego się zapytacie, nagrywam odcinek o godzinie 2 w nocy z Ferdynanda. I to nie jest tak, że nie miałem pomysłu, tylko kurczę, miałem takie właśnie wrażenie, że o tym czołgu mało co się mówi w dzisiejszych czasach, że ten czołg jest raczej taką maszynką, która już czasy świetności ma dawno gdzieś tam za sobą. A mi się wydaje, że w niektórych gierkach ten czołg jest po prostu genialny. I mówię wam serio, potrafi nakopać przeciwnikowi i to dość mocno, tak, że nawet nie wiedzą, co ich trafia. A ja wam to udowodnię. Opa.
I bomba. Ja już mam 1800 uszkodzeń. Mega ciekawe, bo kiedyś, nie wiem czy pamiętacie, jak graliście sobie dawno, dawno temu w gierkę, część z was na pewno grała, była popularna jak Pantera. Zamiast Ferdynanda, jak Pantera była takim czołgiem, który jeździł, który mógł się przypozycjonować, coś tam dingał, bla, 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 bla. Wiecie, o co chodzi. Teraz mam wrażenie, że jak Pantera spadła z rowerka, a Ferdynand ciągle jest nawet, bym powiedział, że grywalny i spoko w wielu sytuacjach. Oczywiście, zagrasz 10. poziomy, no to na heady nie pojedziesz na inne chateczki, no bo was przemielą. Mamy 1500 HP, czyli nie za dużo. No to co, wciskamy 3 razy R, jedziemy w coś? O, timing chyba nie za dobry dla mnie, co? Tragiczny bym powiedział. Jest okej. Nie jest łatwo, słuchajcie, ale moim... O kurde, nie, to powinno wejść. On podjeżdżał na 1 razy R, żeby dać mi pechę, więc ja się chowam tutaj za tym filarem jak najdłużej. Nie chcę po prostu dostać niepotrzebnej pestki. Okej. Na blisko, bomba. Kończymy delikwenta i jedziemy po więcej. Czy to jest taka maszyna, która na przykład powiedzmy, że będziecie sobie grać do fałeczki, do Jak Pancera i będziecie się tym dobrze bawić? Ciężko mi powiedzieć. Ciężko mi powiedzieć, bo wszystko też zależy od waszego wyczucia i od tego, czym lubicie grać. Z turbo Ferdynand moim zdaniem jest w stanie nieźle pojeździć. Bez turbo raczej gorzej. Opa, dziękuję, dobranoc, trzymaj się tym T29. Skorpion siedzi tutaj, nie spodziewałem się go, myślałem, że go tutaj nie ma, no ale jak już dostanie spota, to raczej wyparuje szybko, co? Dokładnie. Tylko dostaliśmy jedną pechę. Problem Ferdynanda jest taki, że on ma te boczki zrobione z dykty. Dosłownie. Te boczki są zrobione z dykty, kochani. I ja raz grałem E4, dałem penę Ferdynanda E4 tutaj na odległość 500 metrów. Co było chore. Więc miejcie to na uwadze, jak będziecie tym grać. Mi się ten czołg personalnie podoba. Jest to jedna z takich ósmych tierów, które niby są słabe, ale lubię tym czasami zagrać grę. Sam nie wiem czemu. Na pewno też macie takie maszyny, to możecie napisać w komentarzu, jakie wy słabe czołgi lubicie, lub też słabsze, pomimo tego, że nie uważam, iż Ferdynand jest szrotem. 2700 zrobione, w fajnym matchmakingu, można zrobić jeszcze więcej i wypadałoby zrobić jeszcze więcej, snapik niestety nie wszedł, no mogłem poczekać tutaj na tę pechę. Pospieszyłem strasznie, bo widziałem, że się chowa, a chciałem dać bombę za wszelką cenę. Oj, tutaj już nie będzie opcji do wbicia, co? Chyba nie. Postaram się jeszcze coś na zielonym złapać. Kto tam jeszcze jest? T34, Lis, Super Hellcat i Squall. Okej, oni mogą siedzieć już u nas na półeczce, albo mogli przejechać nawet tędy. Nie wiem tylko, co strzelić jest Lisek, Squall, okej. Wystawianie się w ten sposób nie jest niczym fajnym i niczym mądrym. Czyli Super Hellcat gdzieś tutaj jest. Oj, niedobrze.
Ciekawe, czy dostał, co? T-34 się cofnęło. Strzela do mnie stąd. Czekajcie, oddam mu. No mam takie wrażenie, że mógł dostać jedną pechę. Mam takie wrażenie, że mógł dostać. To on był bardziej tutaj? Po T-34 nie dojedziemy, możemy zapomnieć. Ale przeładowanie na tym czołgu jest absurdalnie głupie. Jak na taką alfę z taką penetracją robi robotę. Przestawił się. Mhm. Aj, szkoda, że to nie weszło. Super Hellcat za PCR-ów nawet ma delikatne problemy, żeby nas przebić. Zaraz będzie spocik, uwaga. On od dołu grał? No nie gadaj. Aż czemu to nie weszło? No trudno. W każdym razie coś tam zrobiliśmy, trochę się pobawiliśmy, nie daliśmy kolejnej pestki, trudno. Zwalę to na późną godzinę, nie? Że jest późna godzina, no to wystarczy. Z drugiej strony się zastanawiam, czy ten czołg na przykład w drzewku będzie dla was problematyczny do grania. Czy będą bardziej problematyczne czołgi. Ciężko mi powiedzieć, bo wiecie, jeżeli ty jesteś fanem czołgów, gdzie nie masz na przykład wieży, no to powinno być ok, bo Ferdynand, no tutaj wiecie, obrotówki nie mamy. Więc musimy bazować tutaj na tych traczkach, obracamy się całym czołgiem. No i osoby, którym to nie przeszkadza, raczej nie będą mieć tragedii. Ale często słyszę właśnie, że Ferdynand jest totalnym gównem. No więc zagram jeszcze kilka gierek i sprawdzę, czy aby faktycznie macie rację. Okej, pierwsza bitwa nam się średnio udała, bo nie było dostępu do tych uszkodzeń. Jednak, czy tutaj będzie lepiej? Zobaczymy. Pojadę sobie od razu na górę. Mnie zawsze zastanawiało to, że Ferdynand jest w miarę mobilny. Jeżeli dacie mu turbo, to tam nawet do 30 tych 8, 7 będziecie dobijać. A ja miałem wrażenie, że to jest bardzo wolne, mułowate, że to w ogóle nie jeździ i to się wlecze jak mouse dosłownie. Ale okej. Podjedziemy sobie tutaj na pozycję... Co to jest? Tam są dwa hateki. No niestety, te nocne granie nie zawsze oddaje i nie zawsze jest dobrą porą do tego, żeby sobie pofarmić. Contradictious jest bardzo wychylony. On chyba nie będzie jechał, chyba chciałby dać stuby, ale ja mu powiem dzień dobry, trzymaj się chłopaku, łap tam za 5 stówek, jedziemy dalej. I nawet jak ten pancerz na Ferdynandzie nie będzie działał, to sobie myślę, kurde, skoro pancerz nie działa, to może chociaż będziemy się dobrze wymieniać, bo mamy tutaj bardzo fajną alfę, 490. Czyli pestka za pestkę z czołgami ciężkimi raczej będziecie... O, ale mi dał Stupsona. Wiecie co? Oni używają ciągle tego cholernego buga, więc z Contradictiusami teraz jest delikatny problem, bo ludzie się dowiedzieli o tym bugu na Contradictiusie, co jest Niefajne do grania na Contradictiusa, bo po prostu strzelają wam z tej tuby z normalną celnością na pojedynczej pestce. No i sami wiecie, jak się na takie rzeczy gra. Nie fajnie, nieprzyjemnie, no macie rację. Czy Wargaming coś z tym zrobi? Na szczęście tak. Będzie patch, który ma to poprawić, ale niestety dopiero podczas wyjścia nowej linii. No i przez to, że no, też mi ciężko określić, czy użył buga, czy nie w tym momencie, no ale łapie bardzo dużo takich celnych pestek, które wcześniej na samym początku no, nie miały prawa wejść, nie? Dlatego są problemy. Uważajcie na Contradictiusy, bo będzie bolało. Centurion na bombę. I to lubię w Ferdynandzie, naprawdę lubię to w Ferdynandzie, że ten czołg ma dobre przeładowanko, celne działo w połączeniu z wysoką alfą i peną. Ja sobie takie rzeczy cenię, no bo co więcej, albo czego więcej możesz oczekiwać od czołgu, który jest niszczycielem, albo chateczkiem, albo medem. No chcesz mieć właśnie te wszystkie walory, a jak nie masz alfy, no to chociaż chciałbyś mieć DPM, prawda? Okej, co dalej? A, pan Tygrysek. No i kolejna bomba. I zobaczcie, o tyle przyjemne jest to, że mamy też apeki. Nie jest to wysoka pena, umówmy się, 246 na apeku. No to tak standardowo bym powiedział, szału nie robi, dupy nie urywa. Ale jest na tyle wystarczająco, że Tigera 2 w bok możemy przebić, nie? <laughs> Okej, co dalej, co dalej? Gdzie są tutaj jeszcze perełeczki? Stąd do mnie strzelasz? Okej, to łap. Plus też taki, że takie czołgi jak Squall, etc., etc. i tym podobne, no raczej z tych apeków na takim dystansie to nic wam nie zrobią, dosłownie nic. Dzień dobry, witam go. Och, kurde, ale Skorpiony to już trochę inna bajka, nie? <laughs> Jakby co, kochani, to Skorpiony to już inna bajka. Nie wiem, wydaje mi się, że możemy sobie zrobić jakiś challenge, czyli markowanie Ferdynanda w jeden stream. O, to by było dobre, z tego wziąłbym jakieś najfajniejsze bitewki i pokazałbym wam, jak Ferdynand potrafi robić siekę. Dobry plan? Jeżeli jesteście za, to napiszcie w komentarzu jakiś challenge z Ferdynandem, coś byście musieli wymyślić. Jeżeli macie jakieś pomysły, to zapraszam oczywiście do komentowania. A ja się waliłem, jak debil. No ale tu i tak koniec gry jest.